Witajcie, ja się nazywam Kasia Haniewska, to jest moja najstarsza córeczka Zuzia. Dzisiaj dla Was przeczytamy piękną historię pod tytułem Kraina Nadziei Kamila Nowaka, bardziej znanego pod nazwą Blog Ojciec. Pięknie jest książka wydana, dlatego Wam pokazujemy. Będziemy czytały z Zuzią na zmianę i zapraszamy do wysłuchania.
W świecie całkiem podobnym do naszego żyła kiedyś nie tak znowu duża gąsienica. Miała na imię Nadzieja. Mieszkała w przytulnym domku razem ze swoim rodzeństwem i rodzicami. Co było jednak nadzwyczaj dziwne. Rodzice Nadziei nie byli gąsienicami jak ona, lecz kokonami. W ich świecie formę kokonu przybierały dorosłe gąsienice. Nie pełzały już po ziemi, lecz chodziły po niej, chronione przez twardy pancerz. Nadzieja wiedziała, że ona i jej rodzeństwo też kiedyś będą mogli stać się kokonami i robić wszystko to, co mogą robić dorośli. Jak niemal każde dziecko, trochę się bała świata dorosłych, a trochę nie mogła się go doczekać.
Obecnie jednak lubiła leniwie wpełzać na smakowite liście i spoglądać w górę, ot tak, bez celu. Czasami jej wzrok trafiał na korony drzew, a czasami na błękitne niebo, na którym udawało jej się sporadycznie dostrzec kształty latających stworzeń. Nadzieja przypatrywała się im i marzyła, marzyła o lataniu. Kiedy Nadzieja była jeszcze malutka, dziadek opowiadał jej legendy o magicznych stworzeniach zwanych motylami, które potrafiły latać i były w jakiś sposób powiązane z gąsienicami. Jak głosiła legenda, kiedyś gąsienice potrafiły się zmieniać także w motyle, a nie tylko w kokony. Nadzieja jako malutkie dziecko uwielbiała tę legendę, ale im była starsza, tym mniej wierzyła, że tkwiło w niej choćby ziarno prawdy. Widziała przecież na własne oczy, że wszyscy dorośli stają się kokonami, a nie motylami. Dlaczego miałaby więc wierzyć w bajki opowiadane malutkim dzieciom? Poza tym, jak mawiał jej brat, kto chciałby być motylem? Po co być takim delikatnym i wrażliwym, skoro można być kokonem twardym i zapewniającym bezpieczeństwo? Kto chciałby dobrowolnie się tak narażać?
Z czasem u niej coraz częściej pojawiały się podobne myśli. Z każdym kolejnym dniem coraz mniej myślała o motyle i wolności, a coraz więcej o bezpieczeństwie, jakie daje kokon. Coraz częściej to właśnie bezpieczeństwo i stabilizacja wydawały się jej Właściwym wyborem. Dni mijały, aż pewnego razu nastała szczególna dla Nadziei chwila. Dzień przemiany. Czuła to i wiedziała, że teraz również ona zacznie się zmieniać. Znalazła właściwe miejsce i poddała się przemianie, która nadchodziła powoli. Wokół Nadziei zaczął się pojawiać kokon. Gąsienica zauważyła, że rzeczywiście czuje się bezpiecznie. Była chroniona. Co teraz? Myślała w duchu. Nie była pewna, jak ma się zachować. Trwała zamknięta w kokonie i nie wiedziała, jakie mają być jej następne kroki. Powoli zaczynała też czuć, że kokon robi się za ciasny. Było jej w nim coraz mniej wygodnie. Chyba nadeszła pora, żeby się wydostać.
Jeszcze nie jesteś gotowa, usłyszała wówczas głos swoich rodziców. Kokon jeszcze nie stwardniał wystarczająco, mógłby się rozpaść. Nadzieja postanowiła przetrzymać ciasnotę i poczekać jeszcze trochę. Co by się jednak stało, gdyby kokon się rozpadł? Pomyślała. Kim wtedy bym się stała? Bez kokonu? Nie miała co do tego pewności. Wtedy też zaczęła sobie przypominać wszystkie legendy, które słyszała jako małe dziecko i na nowo zaczęła rozmyślać o motylach. Może przemiana w motyla nie jest wcale taka trudna. Może spełnienie marzeń o wolności i lataniu jest możliwe, a bycie delikatnym i wrażliwym nie jest niczym strasznym. A co jeśli wystarczy pozbyć się tego kokonu teraz, kiedy jeszcze nie jest taki twardy? Patrz, jak cała się trzęsie! Doszły ją prześmiewcze głosy przechodzących obok młodych gąsienic i kokonów, które mieszkały w okolicy. Pewnie znowu marzy o tych jej motylach, jak wtedy, gdy była malutka, rzuciła któraś z młodszych gąsienic i wszystkie zachichotały.
To nie pora na marzenia, tylko na dorastanie, dodał któryś ze starszych kokonów przyglądających się zbiegowisku, ucinając tym samym śmiechy. Nadzieja przyjęła ciszę z zadowoleniem, ale jednocześnie słowa starszego kokona spowodowały, że zawstydziła się swoich myśli. Postanowiła spokojnie czekać, aż kokon stwardnieje, jak to robili wszyscy przed nią. Chyba już pora. Pewnego poranka obudziły ją głosy rodziców dobiegające z zewnątrz. Nadzieja, usłyszawszy je, poczuła, że to rzeczywiście ten moment i zaczęła się przebijać. Jedna ręka, druga ręka, obie nogi, jest! Udało się w końcu! I ona stała się kokonem. Dumnym, dorosłym kokonem, który może wszystko, o wszystko. O tym przecież marzyła, czyż nie? By być dorosłą.
Czy aby na pewno? Natarczywy głos w środku nie dawał jej spokoju. Czy aby na pewno o tym marzyła? O byciu taką jak wszyscy? Czy przypadkiem nie chciała latać? Nie śniła o wolności, jaką dają motyle skrzydła? Czy rzeczywiście pragnęła tej twardej, twardej, bezpiecznej skorupy, z którą nigdy nie oderwie się od ziemi? Ponownie jednak uciszyła te głosy w swojej głowie. Teraz nie było czasu na takie rozmyślanie. Była już dorosła i bardzo nie chciałaby znów zostać wyśmiana ze względu na jej dziecięce marzenia. Chciała po prostu być szczęśliwa. Postanowiła więc stać się przyzwoitym kokonem, którego wszyscy będą lubili i akceptowali. Postanowiła stać się taka jak wszyscy inni.
Jej plan zadziałał. Odkąd Nadzieja porzuciła temat motylich marzeń, inne gąsienice i kokony w końcu przestały się z niej naśmiewać. Została zaakceptowana, a do tego sumiennie wykonując swoje obowiązki, poczuła się częścią większej społeczności. Było jej dobrze. I tylko co jakiś czas powracał ten natarczywy głos, czy dobrze jest tym, o czym marzyła, gdy jako malutka gąsienica obserwowała z powierzchni liścia niebo i latające na nim stworzenia. Gdy była dzieckiem, wydawało jej się, że dorosłość oznacza wolność i możliwość robienia tego, czego się pragnie. Wydawało jej się, że dorosłość to czas na spełnianie marzeń. Tymczasem w rzeczywistości każdy dorosły, którego znała, robił jedynie to, co musiał zrobić, by przeżyć. Żaden z nich nie wydawał się wolny. Nawet jej rodzice. Przypadkiem się dowiedziała, że jej mama od zawsze marzyła o podróżowaniu i zwiedzaniu odległych krain, ale cały czas mówiła sobie, że jeszcze nie teraz, że jeszcze nie jest gotowa. Jej tata z kolei marzył o tworzeniu i opowiadaniu historii, ale tak wiele czasu spędzał pracując, że nie miał już siły ani tworzyć, ani przemawiać. Nadzieja patrzyła na nich i robiło jej się przykro. Zastanawiała się, dlaczego chociaż nie spróbują, dlaczego nie zbiorą się na odwagę i nie dadzą sobie szansy na spełnienie swoich marzeń. Dlaczego pozwalają na to, by inni mówili im, jak mają żyć? Dlaczego bycie poważnym, szanowanym czy statecznym było dla nich ważniejsze od bycia szczęśliwym?
Nadzieja czuła smutek i złość. Słuchała, jak rodzice mówią, że jest im dobrze, że wszystko jest w porządku i że nie mają powodu do narzekań. Widziała jednak smutek w ich oczach, gdy myśleli, że nikt na nich nie patrzy. Niby było im dobrze, ale czegoś im brakowało. Nie chciała, by tak wyglądało jej dorosłe życie. Chciała im pomóc. Wtedy pomyślała o sobie. Jak może pomagać innym, skoro sobie samej nie potrafiła pomóc? Przecież ona też miała marzenia i też pozwoliła na to, by inni jej zdeptali.
Prawda, że ją wyśmiewali i mówili, że marzenia są dla dzieci, ale to ona sama zdecydowała się w to uwierzyć. Tak bardzo chciała być zaakceptowana przez innych, że zapomniała o znaczeniu ważniejszych rzeczy. Zapomniała zaakceptować samą siebie. Pomyślała o swoim dziadku. Dziadku marzycielu, najszczęśliwszym kokonie, jakiego znała. Kokonie, który zarażał innych swoją radością i chęcią życia. Dziadku, który budził marzenia w każdym, z kim przebywał. O motylach pierwszy raz usłyszała właśnie od niego. Oczywiście wielu dorosłych mówiło, że taka postawa nie jest godna prawdziwego kokona, że dziadek na starość zwyczajnie zbzikował. Niemniej Nadzieja dochodziła do wniosku, że to właśnie on w pełni zrozumiał, o co tak naprawdę chodzi w życiu. Znalazł swoje szczęście i udało mu się tym szczęściem zarażać innych.
Może więc najlepszym sposobem, by udzielić pomocy komuś innemu, jest najpierw pomóc samej sobie. Może jeśli jej się uda spełnić swoje marzenia o lataniu, to inni też spróbują zrealizować swoje plany. Jak jednak miałoby jej się udać? Przecież jest już za późno. Jej kokon stwardniał i wszyscy mówią, że nie da się go pozbyć. Ale skoro wszyscy mylili się w sprawie marzeń i są teraz nieszczęśliwymi dorosłymi, to może ci sami wszyscy mylą się także w sprawie kokonów. Nie było innego sposobu niż spróbować. Nadzieja była zdeterminowana. Jak nigdy wcześniej wybrała się na swoje ulubione, pochyłe drzewo i po krótkiej wspinaczce postanowiła postawić wszystko na jedną kartę. Zamknęła oczy i skoczyła. Upadek nie był bolesny, bo pancerz dobrze ją chronił, ale nie udało się go rozbić, ani nawet specjalnie zadrapać. Udało jej się natomiast przyciągnąć uwagę wielu okolicznych gąsienic i kokonów, które znowu zaczęły się z niej naśmiewać. Kompletnie zwariowała, rzucił ktoś. Latający kokon! Kto to widział? Powiedział następny. Chyba raczej spadający, dodał ktoś inny i cała grupa wybuchnęła śmiechem. Nadzieja jednak tym razem postanowiła się nie poddawać. Ponownie weszła na drzewo, dwa razy wyżej niż poprzednio i znów skoczyła. Kokon niestety trzymał się nadal, a śmiechy wybuchnęły jeszcze głośniej. Wtedy Nadzieja coś dostrzegła. Na kokonie pojawiła się wyraźna rysa. Śmiechy i komentarze dochodziły ją zewsząd, ale to lekkie pęknięcie wystarczyło, by Nadzieja wiedziała, że jest na właściwej drodze.
Wszyscy po raz kolejny nie mieli racji. Zdecydowała się na trzeci skok, potem na czwarty i piąty. Gdy podchodziła do szóstej próby, jej pancerz był już mocno popękany, a ona mimo zmęczenia wspinała się na drzewo z podniesioną głową. Nawet śmiechy jakby przycichły, gdy gąsienice i kokony zauważyły, w jakim stanie był jej kokon. Tym razem Nadzieja weszła wyżej niż w poprzednich skokach. Poczuła strach. Widziała, że kokon jest naruszony, ale nie była pewna, co się stanie, gdy całkiem pęknie. Czy wydarzy się to, o czym marzy? W najgorszym wypadku będzie do końca życia chodziła w popękanym kokonie. W najlepszym nauczy się latać. Skoczyła po raz szósty.
Gdy spadła, śmiechy i komentarze natychmiast ucichły. Przy takim silnym uderzeniu kokon rozleciał się na kilka części, a z pomiędzy rozbitych skorup wyłoniła się postać, którą wielu uznawało za mityczne stworzenie. Tylko niektórzy starsi pamiętali, jak wyglądała. Pomiędzy nimi stał piękny, lśniący motyl – Nadzieja.
Powoli rozłożyła skrzydła, zatrzepotała nimi i podleciała do góry. Po chwili wznosiła się już wyżej i wyżej, a uśmiech na jej ustach stawał się szerszy z każdą sekundą. Udało się! Nadzieja latała! Była motylem, delikatnym, wrażliwym, a co najważniejsze, szczęśliwym. Gąsienice i kokony, które dopiero co ją wyśmiewały, zaniemówiły i przez długą chwilę trwały w bezruchu. Jak to możliwe? Przecież to były tylko dziecięce marzenia. Teraz już nikt nie miał ochoty wyśmiewać Nadziei. Wręcz przeciwnie. Niektórzy postanowili pójść w jej ślady i zanim jeszcze Nadzieja zdążyła się w pełni odnaleźć w swoim nowym ciele, już kilka kolejnych motyli wzlatywało obok niej, pozdrawiając ją uśmiechami. Nie minęło wiele czasu, a cała okolica pełna była wspaniałych motyli, w najróżniejszych kolorach i kształtach. W kolejnych dniach dokonywały się jednak nie tylko przemiany w motyle, ale i przemiany wewnętrzne. Gdy okazało się, że marzenia są możliwe do spełnienia, nawet rodzice Nadziei wrócili do swoich planów i wyruszyli w podróż. Po powrocie ojciec opowiadał niesamowite historie całemu zgromadzeniu gąsienic, kokonów i motyli. Nadzieja nie posiadała się z radości. Nie tylko udało jej się spełnić swoje marzenia, ale natchnęła też innych do realizacji własnych pragnień. Jak się okazało, jej szczęście było cały czas na wyciągnięcie ręki. Było w niej od najmłodszych lat. Nadzieja musiała jedynie pozwolić mu wybrzmieć.
Taką też prawdę przekazywała później kolejnym pokoleniom małych gąsieniczek. Gdy zechcecie podążać za marzeniami, mówiła, wiele osób będzie się wam przyglądać, wiele z nich będzie mówiło, że to głupota lub dziecinada. Ale pamiętajcie, że mówią tak głównie dlatego, że sami nigdy nie Odważyli się spełnić swoich. Wtedy szukajcie tych, którzy nie boją się podążać za marzeniami. Niech szczęście stanie się waszą gwiazdą północy. Wsłuchajcie się w swój wewnętrzny głos. Szukajcie własnego sposobu na spełnienia marzeń, własnego przepisu na szczęście. Nie jest to łatwa droga, ale wasze szczęście jest tego warte.
Dziękujemy Wam, że byliście z nami, wysłuchaliście tej wspaniałej opowieści. Bardzo Was zapraszam do tego, byście wstąpili w wolnej chwili na mojego bloga na www.jaoniion.pl, gdzie również opowiadam o tym, że warto mimo wszystko iść pod prąd i walczyć o swoje marzenia. A Kraina Nadziei Kamila Nowaka niech będzie inspiracją dla wszystkich Was, którzy to dzisiaj z nami słuchaliście i oglądaliście. Bardzo Was pozdrawiamy. Tak, Zuzia?
Tak.